Mogę tak wam tutaj pokazać. Patrzcie. Patrzcie, co tutaj widać. Skarby tutaj są. O, kanwa jakie ładne. To tutaj, no. I dlaczego ono wylądowało tutaj? Dajecie spokój. Coś się mu skończyło, pewnie silnik. Znając życie. Oglądamy.
Pół godziny to podbiera.
Dzień dobry. Znów psują, chłop-, znów chłopaki psują coś. Gdzie Pe-, gdzie Peugeoty są?
Tam do biura już? Tak, do biura.
Kto od-, kto dzisiaj odbierał telefon z was?
A przecież nie ma w biurze. E, ile do zająca, no nie? Bo
No do zająca. Ile ci pan?
już moment.
Kto od wa-, z was odbierał telefon pytającego się faceta o Peugeoty, czy są na placu?
Yy, to był na pewno pan z biura.
A, nie, tu gdzieś z placu.
Z placu?
Do zając.
No to...
A gdzie są w ogóle Peugeoty? Plus...
I wszędzie.
Może szóstka jakaś kombi?
Ale czterysta sześć?
Nie, dwieście szóstka. Rzadko, ja wiem, się spotyka, no ale czasami może...
No bo trzysta sześć to nie.
Chodzi mi o dwieście szóstce jest na tylnej klapie, że tak powiem, no, ramie, no, od wycieraczki. I a i teraz pan posłucha, tam jest jakaś tulejka
No.
na szybie, bo to jest na szybie, nie?
No, no, no.
Ja wyjmowałem i nie zauważyłem, jakaś tulejka dystansowa wyskoczyła. Jak zamykam klapę, to rusza się. Jak wezmę tam, naciągnę rękami, to nie ma jest, czyli jest... Muszę znaleźć coś podobnego, zobaczyć, jak to działa w ogóle, bo w internecie patrzyłem, to nie ma za bardzo. A to podczas jazdy czasami zaczyna klapać, jak to się mówi.
No. No mam trzysta sześć, ale dwieście sześć to mi się nie kojarzy.
dwieście sześć? A to pan ma sedana kombi tego hatchbacka małego?
No.
S W mam.
S W to mały.
No to czy małe, S W to jest kombi. No. Dobra, ponagrywam trochę, na YouTube wrzucę, ludziska będą mieli chociaż na co się popatrzeć. Wszystkimi ludzie się interesują, jak w wozie dydy dosłownie. Jadę do sklepu, do marketu, do oszołoma. To największa oglądalność jest.
Ale dużo ludzi jest spoza Europy, no to jest inna sprawa.
Nie wiem, trzeba się, trzeba się przejść zobaczyć, bo tak to dwieście sześć w kombi to nie ma nigdzie.
Zapra za zapraszam, zapraszam kanał seniora Marka na YouTube, na YouTube.
Okej?
Dobra, połażę sobie. Zajmuj, nie zajmujcie się mną, ja tylko zapytałem. Zobaczyć, co tu się dzieje. Tu nie przejdzie. Zobaczcie. Tu jest Peugeotik jakiś. O. Zobaczymy, co to tutaj jest. W razie czego będziemy próbowali coś. Aha, to jest coś w tym sensie. Patrzcie, kurczę, to bagażnik, holender taki jeden. Trzeba by zdobyć kiedy coś. Rurowycieraczek tu nie ma w tym modelu, dobra. Nie jest za wysoko, nie ma co. Tutaj z kolei też jest, patrzcie, nie ma. Kiedyś można było przejść. Tu nie przejdę, bo, bo się wywalę. Spróbuję tamtędy naokoło przejść. Na tamtą stronę. Może gdzieś tu gdzieś na początku powinno być. Kolor K Q M. O, ten ala zieleń taki na dole. No tutaj też nie dostanie się. Dobra, kochani, na razie wyłączę. Później coś jak będzie ciekawego, to włączę.